Zamartwiasz się bez końca, próbujesz nie myśleć o tym, ale im bardziej próbujesz, tym gorzej. To nie twoja wina. Twój mózg po prostu działa jak reflektor. Skierujesz go na zmartwienie, ono rośnie, ale możesz nauczyć się przenosić uwagę. Jak? Przez uważność. To nie relaks, to trening. Siadasz, skupiasz się na oddechu, myśl przychodzi, zauważasz ją i wracasz do oddechu. I tak w kółko. To jak siłownia dla twojej uwagi. I działa, serio. Nie od razu, ale z czasem przestajesz wchodzić w każdą rozmowę z lękiem, bo nie każda myśl zasługuje na twoją uwagę. Spróbuj. Pięć minut dziennie. To może zmienić wszystko. Dokładniej opisuję tą technikę na moim dłuższym nagraniu. Link poniżej. Pa, pa!